Jakie auto wybrałaby Tori? Sportowe czy terenowe?
Sama nie wiem.
No, proszę o odpowiedź. Udało się. Punkt dla was.
Uff. Intuicja chyba, bo ogólnie ja bym wybrała terenowy.
No ty taka mała w takim wielkim aucie.
No ja to tak.
<laughs>
Dobrze. Bardzo dobrze.
Ja mam taki, taki sam. <laughs>
Bardzo dobrze.
Co byś wybrała? No wybrałabyś e, do mnie. Co?
No sportowy.
Do mnie?
<laughs> Jezu, dobrze, że nie wiesz.
Dobrze, że nie było.
To nadal nie jest rozstrzygnięte. Wszystkie pary mają po sześć punktów.
Jeśli Paweł miałby wybór, wybrałby rodzicielstwo czy brak dodatkowych zobowiązań? Proszę o odpowiedź.
Paweł i Oliwia siedem punktów. Krzysiek i Tori siedem. Roch i Justyna siedem.
Rodzicielstwo czy jednak brak dodatkowych zobowiązań? Trzy, cztery, nawet nie musiałam policzyć. <laughs>
Jacek i Kori również siedem.
Tori woli psy czy koty? Bardzo dobrze.
You know I'm a beast. Welcome to the feast, my whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat, ay, you know.
Bardzo dobra odpowiedź.
I nadal remis. Wszyscy po osiem punktów.
Jaki kolor wybrałaby Kori, gdyby szykowała się na imprezę? Trzy, cztery, odpowiadamy.
Justina chodzi tylko na czarno, więc to było <laughs> bardzo chyba najprostsze pytanie.
Proszę o odpowiedź. Bardzo dobrze. Punkt dla was i było to ostatnie pytanie.